Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jak przetestować akumulator? Akumulator samochodowy to urządzenie elektrochemiczne, które dostarcza energię elektryczną do samochodu. Wszystko, co zasila samochód, w tym silnik, zależy od akumulatora elektrycznego. Samochód może wytwarzać własną energię za pomocą alternatora, który przechowuje energię elektryczną generowana w akumulatorze samochodowym poprzez jego ładowanie. Problemy z akumulatorem samochodowym mogą prowadzić do problemów z zapłonem, a zasilanie wielu innych urządzeń zależy od akumulatora. Dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak przetestować akumulator samochodowy. Regularne testowanie i konserwacja poprawiają żywotność i wydajność akumulatora. Jak przetestować akumulator samochodowy? Praca z akumulatorem samochodowym. Aby przetestować i zdiagnozować problem z akumulatorem samochodowym, należy zrozumieć jego działanie. Akumulator jest ogniwem elektrolitycznym przeznaczonym do przechowywania energii elektrycznej w postaci energii chemicznej i w razie potrzeby przekształcania energii chemicznej z powrotem w energię elektryczną. Jest to bateria składająca się z 6 pojedynczych ogniw, z których każde dostarcza około 2,1 V energii elektrycznej. Tak więc, po połaczeniu szeregowym i naładowaniu, zapewniają one napięcie około 12,6 V. Anoda i katoda używane w tych ogniwach to odpowiednio tlenek ołowiu, PbO, i ołów gąbczasty, Pb, a elektrolitem jest rozcieńczony kwas siarkowy. W akumulatorze zachodzą dwa procesy: proces ładowania i proces rozładowania. Proces ładowania przekształca energię elektryczną, energię chemiczną. Proces rozładowania przekształca energię chemiczną w prąd elektryczny. Po podłączeniu obciążenia do akumulatora, obwód ogniwa elektrolitycznego zostaje zamknięty. Obwód jest uzupełniany przez przepływ ładunku w postaci kationów i anionów do ogniw oraz w postaci elektronów przez obwody zewnętrzne. Kluczem do utrzymania dobrej wydajności akumulatora jest utrzymanie równowagi chemicznej ogniwa. Woda jest ważnym czynnikiem w reakcji chemicznej wewnątrz ogniwa. Spadek poziomu wody w akumulatorze może prowadzić do spadku napięcia. Jeśli bateria jest przeładowana, mogą wystąpić dodatkowe reakcje chemiczne, co nie ma miejsca. Utrudnia to odwracalność reakcji chemicznej. Innymi słowy, procesy ładowania i rozładowania, które są reakcjami odwracalnymi, nie mogą już zachodzić. Dlatego należy unikać przeładowania akumulatora poprzez monitorowanie poziomów napięcia podczas ładowania. Procedura testową. Zanim przejdę do omówienia testów akumulatorów samochodowych, wspomnę o jednym środku ostrożności. Upewnij się, że niezależnie od tego, co robisz, dwa zaciski akumulatora nigdy nie są ze sobą połączone, ponieważ spowoduje to zwarcie. Wynikający z tego wysoki prąd może po prostu usmażyć sprzęt, a nawet spowodować pożar. Upewnij się więc, że nie popełnisz tego błędu.
Jedynym sposobem oceny wydajności akumulatora jest sprawdzenie jego napięcia wyjściowego. Poziomy napięcia wyjściowego podawane z obciążeniem i bez obciążenia mogą dać wyobrażenie o stanie akumulatora. Oto procedura krok po kroku wyjaśniającą testowanie akumulatora samochodowego. Krok 1. Obsługa akumulatorów samochodowych może być niebezpieczna ze względu na obecność kwasu siarkowego. Konieczne jest noszenie rękawic ochronnych, odzieży i okularów ochronnych. W ten sposób będziesz dobrze chroniony przed wszelkimi zagrożeniami elektrycznymi, które mogą wystąpić. Krok 2. Aby przetestować akumulator, uzbrój się w woltomierz, ustaw pokrętła na zakres 0 do 50 V. Odłącz akumulator od złaczy samochodu, postępując zgodnie z instrukcją obsługi samochodu. Podczas wykonywania tej czynności podłącz baterię alkaliczna 9 maja do modułu PCM samochodu, w przeciwnym razie utraci on zaprogramowane ustawienia. Krok 3. Ustaw woltomierz na prąd stały. Podłącz czerwony przewód dodatni woltomierza do bieguna dodatniego akumulatora, a czarny przewód do bieguna ujemnego. Sprawdź poziom napięcia. Jeśli wynosi ono od 12,6 do 12,8, oznacza to, że bateria działa prawidłowo i jest prawidłowo naładowana. Napięcie poniżej 10 maja lub niższe oznacza, że akumulator wymaga doładowania i należy sprawdzić alternator. Krok 4. Teraz ponownie podłącz akumulator i uruchom samochód. Pozostaw go w trybie gotowości i ponownie sprawdź napięcie między tymi samymi punktami. Jeśli wynosi ono około 10 maja, akumulator jest sprawny. Cokolwiek poniżej 10 V oznacza, że akumulator wymaga doładowania lub inne problemy powodują spadek napięcia. Krok 5. Następną rzeczą do sprawdzenia jest poziom płynu w akumulatorze. W tym celu należy oczywiście odłaczyć baterię. Otwórz pokrywę akumulatora i zajrzyj do komór wewnątrz. Elektrody powinny być zanurzone w płynie elektrolitycznym. Jeśli tak nie jest, należy dodawać wodę destylowana do komory ogniw tylko do momentu, gdy poziom płynu podniesie się około ćwierć cala powyżej płyt. Inna przyczyna wysokiej mocy akumulatora jest problem z alternatorem samochodu. Należy jak najszybciej zlecić jego sprawdzenie mechanikowi. Można również użyć testera akumulatora, który ma własny wewnętrzny rezystor ładowania, co ułatwia sprawdzanie akumulatorów. W ten sposób można łatwo przetestować akumulator samochodu za pomocą prostego woltomierza i wnikliwego umysłu. Samodzielne rozwiązywanie problemów z samochodem to naprawdę satysfakcjonujące doświadczenie.